No i szanowni Państwo, jak obiecałem, pojawiło się kilka pytań a propos kleju, który wybrałem, dlaczego wybrałem. <clears throat> Powiedziałem też, że ma swoje wady, nie jest to produkt idealny, ale właśnie ten klej. Klej do pianek akustycznych, do obrzeży, do pian gumowych, do warstwowych elementów. Marka, proszę bardzo, to żadna reklama. Ja nic z tego nie mam, nikt mi nic za to nie daje. Widzą Państwo, że jest to absolutnie amatorski kanał. Filmy powstają dlatego, że ja przez rok przygotowywałem się jak gdyby do tworzenia tej mojej jaskini. Zwiedzałem mnóstwo salonów audio, gdzie wsłuchiwałem się w muzykę. W niektórych miejscach coś kupowałem, w innych nie, ale obserwowałem właśnie, jak są realizowane miejsca akustyczne w tych wszystkich pomieszczeniach. I w większości przypadków były właśnie dyfuzory i pianki akustyczne. No i oczywiście ktoś mi dał informację, czym było klejone w jednym miejscu, inni kleili czy przyklejali na jakieś taśmy dwustronne, jeszcze inni klejami do montażu na 3 czy 4 placki. Wypróbowałem wszystko. Taśma dwustronna, nie znalazłem takiej, która była odpowiednia. Klej montażowy niefajny, bo jest falowanie. Na sprayu wszystko trzyma się jak trzeba. Natomiast spraye są bardzo różne. Spraye są wodne, czy takie bardzo wodniste i wtedy tak naprawdę ta cała robota jest na nic, bo później trzeba to wszystko poprawiać, robić jeszcze raz. Mnóstwo elementów mi się odklejało, jak musiałem kupić jakiś klej właśnie na szybko. Natomiast ten klej jest gęstym, jest właśnie bardzo lepkim. Jak już się na coś dostanie, jest to bardzo trudno usunąć. Dwie rzeczy. Trzeba uważać na dzióbek, żeby go dobrze spasować i nie popryskać nie tam, gdzie trzeba. I druga bardzo ważna, istotna rzecz, jak już kupicie sobie ten spray, trzęsiemy 2-3 minuty. 2-3 minuty i wtedy efekt jest wspaniały. Psikamy na element łączony ze ścianą, bardzo ważne.